Kiedy znów będzie jak dawniej? Autor tego artykułu jest poszukiwany. Artykuł ma już dwa lata. Parę dni do niego dopisałem. Ale nie zmieniają one kierunku przesłania autora, tylko go uaktualniają. O kondycji, funkcjonowaniu i wyglądzie współczesnego świata decyduje pięć ośrodków realnej władzy. Międzynarodowy system finansowy, rządy państw, media, koncerny farmaceutyczne i koncerny technologiczne. Ośrodków wpływu i kontroli jest oczywiście znacznie więcej, jednak w tej chwili interesuje nas wyłącznie te pięć najważniejszych. Co je łączy? Jak działają? Na czym bazują? Generalnie problem polega na tym, że wszystkim tym organom lokalne wojenki, świrusowo-grypowe plandemie i tym podobne są bardzo na rękę. Pokochały je miłością bezwarunkową. I każdego ranka dziękują swemu Bogu, czyli szatanowi, za tak cudowny prezent. Zacznijmy od systemu finansowego. Skąd biorą się pieniądze? Właściwa odpowiedź brzmi: pieniądze biorą się z drukarki. Choć brzmi to nieco śmiesznie, zapewniam, że tak właśnie jest. Drukuje się je jak gazety i kolorowe pisma dla kobiet. Dawniej pieniądze miały swoje odzwierciedlenie w postaci złota, srebra i platyny. Dziś ponad połowa z nich jest tylko świstkiem papieru, bez żadnego pokrycia. Banki centralne przygotowują się właśnie do wprowadzenia waluty w pełni cyfrowej, co uczyni światową ekonomię jeszcze bardziej wirtualną i szaloną niż obecnie. Wyczarowane z cylindra przez bank centralny pieniądze są kierowane na rynek. Za nie później kupujemy sobie nową bluzkę, telewizor albo bułki. Problem polega na tym, że każdy dolar, każde euro i każda złotówka wyjeżdżające z bankowej drukarki mają wpisany w siebie dług. Rząd oczywiście otrzymuje środki na bieżące wydatki, ale musi zwrócić je z nawiązką. Właśnie dlatego niemal wszystkie państwa na świecie są zadłużone. Ich wzrost gospodarczy nie nadąża za spłatą odsetek. Dług państwa przekłada się na jego instytucje, służbę zdrowia, wojsko, policję, straż pożarną i wiele innych. Zadłużone są całe województwa, miasta i powiaty. Zadłużone są przychodnie lekarskie, służby komunalne i urzędy. Zadłużone są kluby sportowe, kina, teatry. Na końcu tego łańcucha znajdujesz się ty, zwykły, tak zwany obywatel.
Ty również jesteś zadłużony, ponieważ bez zaciągnięcia pożyczki w banku nie jesteś w stanie rozkręcić interesu, kupić działki pod zabudowę czy mieszkania. Musisz wziąć kredyt, bo zarabiasz za mało. A zarabiasz mało, bo trzy czwarte twoich dochodów zabiera rząd. On z kolei musi regularnie cię okradać, by spłacać kredyt zaciągnięty w banku centralnym. I tak się to kręci. Żyjemy w systemie opartym na finansowym niewolnictwie, z którego przynajmniej na razie, no nie wiem czy na pewno, nie widać wyjścia. Ale jak to? Czy Polska nie jest tu wyjątkiem? Przecież N B P jest naszym bankiem narodowym i należy do Skarbu Państwa, czyli do obywateli. Niestety nie jest to prawda. Choć mit ten pokutuje w polskim narodzie od pokoleń. Narodowy Bank Polski jest podmiotem prywatnym, dokładnie tak samo jak każdy bank centralny. Haczyk tkwi w niezwykle mętnych zapisach statutowych, pozwalających mu przyodziewać się w państwowe piórka. W każdym razie udziały N B P należą w zdecydowanej większości do prywaciarzy. Już nie będę mówił i nazywał po nazwisku tych prywaciarzy, ale wiele z was, wielu z was się pewnie domyśla, o kogo chodzi. A państwo polskie jest tylko jednym ze współudziałowców w okolicach trzydziestu procent własności. Odsetki, koszt obsługi długu, które zarabia N B P, nie trafiają z powrotem do Skarbu Państwa. Oczywiście w szkołach tego nie uczą, bo gdyby tak było, kryminaliści na Wiejskiej już dawno siedzieliby w pierdlu. Kto zatem tworzy ten chory system? Kto tu pociąga za sznurki? Otóż znajdziesz w tym kasynie wielu rozgrywających, ale liczą się wyłącznie takie podmioty jak Bank Światowy, banki centralne, F E D, czyli System Rezerwy Federalnej, Międzynarodowy Fundusz Walutowy oraz szwajcarski B I S. Bank Rozrachunków Międzynarodowych, czyli Bank Banków. Całkowicie zależny od finansjery z Wall Street, Bank Światowy to taka filantropijna fasada mafijnej posiadłości. Marketing w najczystszym wydaniu. Banki centralne i Fed to drukarnie, z tym, że zadaniem Fedu jest dodatkowo patrzeć pozostałym drukarniom na ręce. Międzynarodowy Fundusz Walutowy to consigliere Ojca Chrzestnego, posłaniec przychodzący z propozycją nie do odrzucenia. Bank Rozrachunków Międzynarodowych natomiast to głowa węża, centrum zarządzania, to ojciec chrzestny, księgowa i gość od brudnej roboty w jednym. Jego zadaniem jest planowanie tak zwanej strategii rozwojowych.
Wprowadzanie pieniędzy do rajów podatkowych, przykrywanie machlojek i wyduszanie haraczy od spóźnialskich. W telegraficznym skrócie tak to mniej więcej wygląda. Banki centralne i współpracujące, współpracujące z nimi podmioty pokochały różne plandemie czy wojenki, bo uwielbiają każdą sytuację doprowadzającą pożyczkobiorców do uzależnienia. Kryzys gospodarczy zawsze powoduje inflację, bezrobocie i dziurę budżetową. Na wzroście inflacji korzystają właśnie banki centralne, gdyż wraz ze spadkiem siły nabywczej pieniądza coraz mniej rzeczy można za nie kupić. Kolejne potrzeby obywateli nie są już zaspokajane, co zmusza ich do zaciągania nowych kredytów. Zadłużać się musi także rząd, żeby ratować upadającą gospodarkę i spinać rosnące wydatki socjalne. Ogólnoświatowy kryzys ekonomiczny w takiej skali jak obecnie doprowadzi do renegocjowania umów handlowych między bankrutującymi państwami a Międzynarodowym Funduszem Walutowym. Można to porównać do sytuacji ćpuna, który po utracie źródła dochodu jest gotowy całkowicie się upodlić, byle tylko zaspokoić głód narkotykowy. Dealer da mu towar, choćby za darmo, a nawet dług umorzy, ale pod warunkiem całkowitego oddania i wiecznej posługi. I czegoś takiego z pewnością właśnie teraz jesteśmy świadkami. Za chwilę kontynuacja. Opowiem trochę o kolejnym elemencie tej układanki, czyli o rządach państw.